Cóż to był za weekend w Malinowie? Emocje sięgały zenitu podczas konkursu skoków konnych, a zawodnicy pokazali prawdziwą klasę i pasję do jeździectwa. Pogoda nam pogroziła, ale atmosfera na trybunach sprawiała, że kibicowanie było czystą przyjemnością.
Jesteśmy w stajni Malinowo. Dzisiaj są zawody w skokach, drugie w tym roku. Organizujemy dwa razy w roku. Raz organizujemy zaprzęgowe, to zaprzęgowe mamy w czerwcu zawsze. Dzisiaj jest 5 konkurencji, 50 cm, 60, 70, 90 i 100. Uczestniczy 33 zespoły, to znaczy 33 konie startują. Konie przyjechały z Olsztyna, z Mławy, z Koło Płońska, z Dąbrówna, no i z mojej stajni startuje 10 koni. Przejechaliśmy konkurs 50, 3 zawodniczki wygrały, to znaczy się ex aequo, miejsca ex aequo. Myślę, że teraz w 60 powinniśmy też startują 4 zawodniczki. Myślę, że też powinny osiągnąć dosyć wysokie miejsce. To jest sport dla dzieci, a głównie dla dziewczyn, bo jak widać dzisiaj startuje 33 konie, a jeden aby chłopak, Adrian Dobrosielski z Działdowa. I to jest głównie dla dzieci, jak mówiłem, no i można zacząć już od 5-6 roku życia. Przychodzą rodzice z dziećmi, już przyzwyczajają do koni na oprowadzanki i uczymy. Prowadzimy naukę jazdy konnej, także zapraszam wszystkich chętnych na jazdy. No w tym roku jeszcze robimy Hubertus, będzie organizowany w październiku, w ostatnią sobotę.
Co to jest Hubertus? Na czym polega?
Hubertus <laughs> Hubertus polega na gonitwie za lisem. To jest takie święto myśliwych, bo to jest Hubertusa, to jest 3 listopada, no ale my robimy już przed 1 listopada, koniec października, to polega na gonitwie. Jest około 30 koni, zawsze się zjeżdża, tutaj z przyjaznych stajni. No i jedziemy powozami do Sarnowa, gdzieś na polu robimy gonitwę za lisem, no i tam jest kiełbaska, poczęstunek.
Skąd macie lisa?
Lisem zawsze zostaje, kto był poprzedniego roku wygrał. Kto w poprzednim roku złapał lisa, to w tym roku będzie lisem uciekającym. A będzie to ze stajni Tarpan za Mławą.
Zawody przyciągnęły zarówno doświadczonych jeźdźców, jak i młode talenty, które z pewnością mają przed sobą świetlaną przyszłość. Nie brakowało momentów wzruszenia, radości i sportowej rywalizacji na najwyższym poziomie. Dziękujemy wszystkim, którzy byli z nami. Do zobaczenia na kolejnych edycjach.